Dawaj.
Dobra, siema, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj z nami jest Bartek, gramy sobie trio Fortnite'a, jak co innego. Wiesz, o, mamy, o, ja mam koronkę.
O.
Jezus. Ja coś wygrałem ostatnio? Dobra, nasz challenge dziś...
No, z tobą grałem.
A, no tak. Nasz challenge to y, pierwsza broń ze skrzynki. Więc gramy tylko jedną, chłopaki, bronią.
Była fajna skrzynka.
Jedną, jedną.
A jak w skrzynce będą dwie broni, to co wtedy?
No.
No to nie wiem, zamykasz oczy i wybierasz sobie jedną.
To wybierz.
Kurde.
Ja mam, ja mam, ja mam koronkę, więc macie dzisiaj wina. Jak to był pierwszy win mój stryk.
No.
O nie, a dobra. Dobra, to ja mam...
Mam pompę fioletową.
No ja mam strzelbę automatyczną furię. Czyli moją...
A łańcuch Hadesa liczy się jako broń?
Ja mam zieloną strzelbę, no niestety.
Jeszcze raz można update'ować broń.
Ale y, łańcuch Hadesa można?
Można, można. Żeby nie było za, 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 za trudno, nie?
Dobra.
Wiecie, że gracie z największym gamerem, pro gamerem w
No. W Polsce.
Polsce, więc... Jakiś typ tu jest. Drogę z łańcucha. A, uciekł mi ten typ. Gdzie wy jesteście?
To jest jakieś zadanie Midasa. U, ja, szuk ja szukam zadania.
Jakie zadanie Midasa? Nie zadania Midasa, tylko chłopie, dawaj zabijamy tego, tak, tego wilka i jedziemy.
No to jakieś artefakty są. <gasps> Ej, tu złote coś jest.
Ja idę po tego wilka, chodźcie.
Złota karta Midasa.
Nie, przecież my jesteśmy koło Hadesa, Jezu, przecież myślałem, że jesteśmy koło tego.
Karta restartu.
Ej, chodź im pomóc, bo ja mam mało amunicji, tylko szesnaście.
Idę, idę.
Idę.
No i mam ten, jak to się nazywa?
<clears throat> Tu ktoś jest obok, nie? Także wrogowie tu są jeszcze.
No lata, lata gdzieś tam jeden typ. O, ale laga miałem. Dobra, ja otwieram tego pana.
A.
Chodź tu. Królu. Janek, zostaw mnie, tylko mnie nie przyciągaj.
Czemu? Ej, widziałeś, że mam złoty łańcuch?
No weź no.
Patrz.
No weź.
Ja mam zło- cały złoty, a ty masz...
Janek, tam masz ludzi do zabijania, nie?
Wiem. Ja tam dobry. Ale ty przegrasz. Z tymi botami teraz.
Ja muszę ammo zbierać.
Oła. Ale dostałem dużo.
Ups.
Później wam a, dam a, amunicję, bo ja tylko potrzebuję do pompy.
Dobra, teraz Hades.
Ja też.
A, też masz pompę?
No ja mam, ja też, ja też mam pompę.
Tak. Wszyscy macie pompę?
Ta.
No.
Zajebiście.
Ej, bo mnie bije ten Hades, wysysa mi duszę. Pomocy.
E ty. Dobra, rzucajcie się na te. Co to jest? Szynowy, dobra. A nie możesz, wywalaj to, wywalaj.
Ale wy nie, nie mam go, nie mam go.
Taton, trzymaj. Wylecz się.
A, dobra, poczekaj, moment, moment. Nie jestem taki szybki. Ja będę miał zero cztery dychy na karku, więc spokojnie. Wszyscy, ej, wszyscy mamy pompę? Serio?
No.
Ta, niestety.
Ja nie mogę, wszystko na blisko.
Ale przecież patrz, wsiąkasz tu po łańcuchem i bierzesz pompę i walisz.
Dobra, chodź, idziemy do tego drugiego odzjeba.
No.
Yy, no, jak to mu było?
Uuu.
Gdzie my jesteśmy? Do tego, tego
Cerbera.
Cerbera, lecimy.
Cerbera.
Ja nie mogę, wszyscy pompę mają, no, no zajebiście.
O.
Kto wziął medalion? A Jason jak zawsze.
Ja.
Jesteś, jesteś sęp na medalion.
O, chłop.
Chłop, ta.
O.
Odrzuciło go. Gdzie on jest?
No bo go wywaliłem. Tu. Siema, mordo.
O.
No, on ma snajperkę, a ja mogłem sobie wziąć snajperkę.
Jak sobie mogłeś wziąć snajperkę, jak nie mówię, się klosowaliśmy?
No wcześniej.
A co, miałeś dwie bronie?
Jakbym znalazł snajperkę.
A jakbyś znalazł snajperkę, jakbym znalazł...
Nie. No, no jeszcze ja bym wtedy chodził z kilofem i co? I bym nie otwierał żadnych skrzynek. I dopiero szukał snajperki.
Ale challenge był ze skrzynki, a ty chciałeś znowu oszukać. No, coś mnie strzelnęło.
Nic ja szukałem.
O, tam jest, przy
O, tam jest typ.
No chłop.
drzewie.
Nie widzę go.
Ja go przyciągłem.
Czarny jest.
Okej.
O, to ja sobie wymienię. A, nie wymienię.
Nie możesz zmienić.
A mogę ulepszać, tak?
Znaczy nie możesz zmienić. Ta, ulepszyć.
A, ale ja wymyśliłem challenge.
A ulepszenia, ulepszeń jest mało. Ty ja... Co jest?
Ale ulepszenia są w tych, tych jaskiniach, jak to się nazywa? W bunkrach, nie?
A, że to.
Tak, jak tylko w bunkrach.
No to pójdziemy na bunkry później.
Myślałem, że chodzi ci, bo mo można teraz ulepszyć z szarej pompy na złotą pompę. Tu na pewno jest to tutaj.
Ale to musisz znaleźć tego, jak to się nazywa. No, tego Midasa, Sridasa.
Nie, to jest stanowisko jego, Midasa.
O. Szampan.
To kolejne łańcuchy ktoś potrzebuje.
O!
Ktoś tu chce to, bo jest. Ej, tu są siupy, chodźcie.
Co? Już idę.
I tu są ten, flaszka.
O, dobra, ja już nie potrzebuję.
O, nie potrzebuję.
Ja idę do ciebie, Dacon. Czekaj, żyjemy razem. Ej, ktoś tu jest w ogóle. Obok ciebie, Dacon.
Naprawdę?
Dobra, chodź, Dacon, chodź, leczymy się.
No nie ma.
O kurde. Gdzie jest? O, jest chłop.
Ej, nie, ktoś tu jest, serio.
Tu jest ta,
Pod nami.
No,
A tu jest,
szampan,
wiem.
no.
szampan.
Dobra, chyba mam go. Mam go. Leży.
Leży? Dobra. Tam jest drugi.
E, kolejny.
Przy skale, tam.
Dwóch. Uj.
Ale walka, na nie wiem kogo walę.
Uuu.
Oj.
I tam jest ostatni na górze. Gdzieś tu. Leci tutaj na dół.
Gdzie on jest? A, tu. Dobra. Dobra, ja już go lecę. Le lecę, lecę go.
No ale dwa razy szybciej jest.
A, dwa razy szybciej, wow, ale progamerskie.
No.
O, siupki tu są.
Chodź, no chodźcie siupy mam.
No to dawaj, dawaj.
Już, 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 no, no.
O, ja mogłem się najpierw uleczyć, a dopiero siupa wziąć.
Git.
Nie, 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 nie musiałeś.
Ma ktoś amunicję do strzelby, bo ja mam tylko dziewięć.
No chodź, mam.
Ja mam sześć...
Ja mam sto czterdzieści.
No to daj trochę. O, no git, dzięki.
A bierzemy tego Cerbera już, czy...
Można, czemu nie?
No, dawaj. Ja chcę medalion. Medalion jest zarąbisty. Ale.
Gdzie one są? One mają dużo tych do strzelby.
No wiem, do wszystkiego. Znaczy różne.
No jest już ten dziad?
Te.
Gdzie on jest?
Nie, jeszcze jedna fala. O kurde, ale ich mam tak dużo. Okej, Cerber teraz.
No gdzie on jest?
Daję wam też Wolverina.
No nie no.
No dawaj, dawaj, dawaj. Dlaczego tak odpytasz? O.
Gdzie on jest?
Polą się. O, o, dobra.
Dobra, idziemy dalej. To teraz idziemy na kogo?
E, pff, nikt nie jest w strefie, także innych bossów nie ma już.
O, dupa.
No, oni są zebrani. Nie, nie jest zebrany Ares tylko.
Dobra, są te, jak to się nazywa? No, dobra, bunkry. Gdzie?
O no.
Bunkier jest tutaj, jeden blisko.
No, to tam możemy iść.
Tam jest blisko. O kurde.
No siedemset metrów.
Tu jest apteczka, jak ktoś zbiera.
Mm, ja mam bandaże.
No dobra, ja później sobie zbiorę jakąś. Mam dwie.
I wam też się wyświetla ten, a, y, ten, zdrowie auta jakiegoś?
Jakiego zdrowie auto.
Nie.
H P? Jak masz H P, to do góry masz jakby zdrowie auta.
Z jakie... Jakie zdrowie auto?
No masz taki, taki pasek czarny z zero i kierownicą.
O, ktoś tu jest.
Nie. Nie mam nic takiego.
Aha. To na pewno masz, tylko nie wiesz.
No Janek, biegniesz już powoli.
No, nie dosięgam chłopa.
Tu są ludzie, tu dosłownie pod mostem się biją.
Znaczy ja już zabijam.
Powaliłem jednego.
A jest jeszcze jeden jakiś?
Jeszcze jest kto... Nie, tu są jeszcze.
Chyba na moście jest ostatni.
Nie, tu ktoś jest. To widzisz to? Ten znacznik jest tam gdzieś.
Ja nic nie widzę, jestem ślepy. A jest, faktycznie.
No tam, tam jest znacznik.
No, faktycznie.
To czego jest znacz... A z czego to był znacznik?
Nie wiem. Chłopa na pewno, ale...
Chyba gościa jakiegoś.
Tu śle... To banan leży tam. A nie, kura złota.
A co to jest ta kura złota? Bo jeszcze raz to...
Daję golda, jak ją zabijesz. Tu jajko leży jej. Ogromne.
No i co ja zrobię z tym jajkiem?
Pa. Z, z, daję złoto. Dzisiaj złota kura. Albo zabili złotą kurę. Ej, pa! Karta. Możemy wejść do sejfu. A, bo to są...
To strzela.
A, to dlatego był ten czas, bo on wszedł w kamerę. Bo mam kartę, możemy wejść do sejfu. Tam będzie yy, ten.
No co będzie?
Skrzynka.
Mhm.
Mo może być leczenie fajne.
No to dawaj.
Ja wezmę leczenie.
Tu.
A no faktycznie kamera oznacza właśnie teraz.
O. Ej, chłop, kolejny.
Tak, co się dzieje?
Nie ma go.
Dobra, idziemy po tego bunkra, nie?
A no, on... Nie, dobra, on chyba nie jest ubrany jeszcze.
Gdzie jest ten bunkier? A, tam.
Tam.
Dobra, okej.
Chłop jest tam.
Jeden?
Ta jest, no, w domku jakiś.
Tak.
Chyba jeden tylko.
Janek, poczekaj, bo znowu pierwszy zginiesz. Ty na te fragi, ty coś taki łapę...
Nie zginę pierwszy.
Tam jest.
Widzę. Nie, tam w wodzie jest jeszcze kolejny, tam.
Ja nie wiem, jak wy tak szybko chodzicie?
Dobra, leży.
A ten drugi też leży? Wszyscy leżą.
Tak, wszyscy leżą.
Tymi łańcuchami to można grę wygrać ogólnie.
No, one są mega.
Może to powinien być challenge, tylko łańcuchy.
Tak.
No ja na razie tylko używam łańcuchów zamiast snajperki.
Szczerze też.
No ja też, ja też ani raz jeszcze nie strzeliłem. Pierwsza broń.
Dobra, ja już otwieram skrzynki. O, pompa fioletowa.
O. Dobra, idę sobie.
Nie mogę wymienić najlepszej, bo ja mam zieloną taką. Nie mogę wymienić, nie?
Mm, nie, raczej.
Kurde, szkoda.
Nie ma tutaj upgrade'u?
Kurde, snajperka moja ulubiona.
Jest upgrade. O.
O, to sobie wezmę upgrade zrobię.
C- bez celownika. Snajperka fioletowa, Jezus Maria.
No i tak nie umiesz strzelać snajperką.
Umiem. Ty nie umiesz. A widziałeś, że możesz przyciągać bronię tymi, tymi łańcuchami? Pa. Siu. Siu. Siu.
Jaka siorę se zbiora.
Ja potrzebuję.
Dlaczego potrzebujesz? Od kiedy ty potrzebujesz kasy?
Yy, potrzebuję. Do życia.
Dobra, idziemy do drugiej. Gdzie jest druga ta?
Idzie, a gdzie jest, jest w ogóle druga jeszcze?
Jest.
Tak, jest.
pięćset metrów. pięćset pięćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt. Bartek, żyjesz? Bartek?
Oj.
Żyję, żyję, musiałem ławkę wcisnąć. No iść na chwilę.
A, dobra.
Jestem, jestem.
Pojedziemy do drugiego. Janek, powoli, poczekaj, bo ty masz te medalony i te latasz z tymi medalonami.
Ah, ale to, to jest i tak wolny medalion, bo on się strasznie długo ładuje.
No wolne. No długo ładuję, ty skaczniesz, skoczysz dwa razy, już cię nie ma, a ja później ci biegam po całej mapie. Oddawaj je.
Nie.
Najsłabszy, najsłabszy powinien mieć medaliony.
No to ja, dawaj medalion, no nie.
No.
<laughs>
Nie, ja mam mniejszy poziom, dwudziesty drugi.
Ale masz więcej killi, ja już cztery mam jeden.
A ty, Janek, ile masz?
Oj. Osiem.
A jaki jest rekord?
O kura.
sześćdziesiąt osiem, tak?
Kura.
Wszystkich killi w teamie.
No, no jakoś tak.
Zonę, zonę zrobił z kimś
Chyba tak.
Nie, teraz było przebite chyba.
tam. Tak? Jej.
Czego się nie mylę.
Chyba z botami. Jezu, myślałem, że to jakiś typ, a to kura.
O, typy, typy niedaleko. Tam są na gra. Teraz tam lecę. A, zlutowane tu jest wszystko.
Tak?
Tu nic nie ma.
E, tam się ktoś bije.
O kurde, legendarny Tomigan.
Hmm.
Mhm.
A gdzie są te Midasa, te, te żeby sobie to na, na legendarne zrobić?
E, nie wiem dokładnie, ale wiem na pewno, że jest jedno tutaj.
No było to... A, no tak, tam właśnie.
Na pewno jest jeszcze jedno, tylko nie pamiętam gdzie było.
Dobra, idziemy na typa tam. Oni tam się leją.
I tu jest jedna osoba tylko.
O Jezu, Janek, normalnie ten tytuł to będzie bieganie za Jankiem.
O! Jednak nie jest jedna osoba. Dobra, leżą wszyscy.
Tak, była jedna osoba.
Jak przy...
Tu, tu, tu. Tu macie łańcuchy. Ten, te jagody, jagody. O, nie mogę ich znaczyć. O, dobra. Ej, tu można tego bota wynająć.
Jezu, pistolet sobie wziąłem niechcąc. To dawaj, wynajmuj go.
Gdzie on jest? Tu chodzi. A, on jest zabity już, to nie.
O,
Nie, jest cały czas. Można go wynająć.
Znaczy, ale nie, nie można.
Można.
Można?
A nie, czekaj, co? Aha, bo, a, dobra. Faktycznie, nie, nie da się. Dobra, idziemy, bo strefa idzie.
o strefa. Ja, ja jeszcze strefa, no masakra. Pojazd, bierzemy pojazd, dawać.
No to wiesz.
No to wy... Ja będę szybciej tym medalionem niż wy autem.
No, fajne.
Aha, nie ma kółek.
Nie ma kół. Dobra, mniejsza o to.
Masakra.
Ja bym miał snajperki teraz ty. Idealnie by było. Tam ludzie są chyba na, na górze.
Dobra, wiem.
Mało paliwa mam, mało paliwa mam, mało paliwa mam. Mam dwa kółka tylko. Oj, tu po, poleciał po sam aucie. Po sam aucie. Sam auto, nowe, nowe zdanie wymyśliłem, sam auto. No i ile zostało? Dziewięciu. Czyli teoretycznie jeszcze dwie drużyny.
Jeszcze trzy drużyny zostały oprócz nas. Więc no.
Nie, dwie. Trójki to są.
O, tak, oprócz nas zostały jeszcze dwie drużyny.
No okej, dobra, słyszałem trzy. Gdzie idziecie, do góry?
No w sumie można w teorii, czemu nie?
Nie odebrali tego z góry.
Jak ktoś tu jest? Chyba nie.
No, strefa będzie zaraz.
Zdążymy.
No to musimy iść. A nie.
Weźcie sobie te, no.
Tu,
Myślałem, że...
O, no dobra, gdzie?
Chodźcie tym.
Gdzie jest właśnie ten do wystrzału?
Tu.
tu, tu. tu.
No.
No, no, no.
No, dawaj. Gdzie leci? Do, do strefy chodźcie.
Widzicie kogoś? Bo ja nikogo nie widzę.
Mm, nie.
Nie, nie widzę.
I cały czas jest dziewięć typa.
Wszyscy się ukrywają.
Boją, boją się nas.
No ta, z zieloną bronią i z łańcuchem. Dobra, może tu?
No okej.
O, są tutaj, są.
Są?
Tak, są.
A no, faktycznie.
O, faktycznie.
A nie, to było tylko.
A to skąd tu są boty?
A, okej. No, pewnie ktoś się zaatakował czy coś. Chodziło.
A tu w ogóle nikogo nie było, tu wszystkie skrzynki są dalej.
No, to, to chyba był ten bot, co kartę miał. Nie, to nie ten. To był po prostu N P C.
O Jezu, strefa jest z powrotem.
Ej, nie, nadal nikogo nie ma.
No, gdzie oni są?
No nie. No jestem oznaczony.
No nikogo nie ma, gdzie oni są?
Tam może gdzieś są.
O, strzał, jest!
O, coś, widzę chłopa.
A no jest tu, tu, tu jest gościu. A to są boty.
Kolejny.
Hmm. To co my...
Jeszcze jeden tu będzie. W krzaku pewnie może siedzi.
Gdzie?
Nie.
O, to są boty takie na mnie.
Ojej. Jest to jeden team.
O, jest jeszcze jeden.
A tam jest, no.
Jeszcze jeden.
Dobra, jeszcze.
No.
Chyba w tym domu. Nie, czekaj, tam, tam, tam gdzie są, tam gdzie są. Tak, tu jest jeden. I tam jest drugi.
Dobra. Nie, no zabiłeś go, Janek.
Tam został ostatni. Dawaj, dla ciebie. Dla...
No i git.
Ua. No. To tak za, za łatwo coś było.
Challenge udany.
No, challenge udany, ja w ogóle nie używałem prawie broni.
No ja też. Ja tylko łańcuchów używałem.
Dobra, zostawcie łap, łapę w górę, suba i tak dalej. Okej, lecimy, elo.
No.
Elo.